6:15. Coś mi się dzisiaj tak za wcześnie wyszło. Nie wiem dlaczego. Może przez pogodę, bo znowu pada, jest świeżo. Trochę mokro, bardzo fajnie. Ileż można z tymi upałami w Irlandii wytrzymać, nie? Teraz taka naturalna bryza, wiatr we włosy, w oczy, świeżutko. No ja idę w t-shircie jak zwykle, bo jest ciepło, tylko mokro. Ale fantastycznie, po prostu nic lepszego z rana. Taki człowiek od razu odświeżony, obudzony, cudnie. Przede mną 8 godzin ekscytującej pracy. A co później zobaczymy. No raczej na plażę się nie wybiorę. Chyba żeby nie padało. Bo spacer dobry w każdych warunkach, ale nie w deszczu po piasku. Oj. Pięknie. Słuchajcie, miłego dnia i do zobaczenia po mojej pracy. Znowu deszcz, było słońce, błękitne niebo. Teraz wieje i pada. Tak trochę pada. Może się pogoda jeszcze zmieni i wieczorem będę mógł jechać na plażę. Teraz biegnę do banku. Wracam do pracy. Kilka godzin zostało i do domu. Teraz mamy słońce, błękitne niebo. Chwilę temu był deszcz i pochmurno. Proszę. Ja już po pracy, szybko było. Teraz idę do domu się przebrać, wykąpać i idę na zakupy. Znajoma mi mówiła, że jest duża przecena w Benettonie i chciałbym pójść zobaczyć. Ja nie za bardzo lubię Benetton, ale mają bardzo dobre jakości t-shirty, polówki, więc jakby było coś czarnego, coś fajnego, to miałbym do pracy, mógłbym kupić parę. Więc plan na dzisiaj jak na razie to zakupy. Pogoda taka sobie, trochę wieje, trochę pada, ale może się przejdę jeszcze przed snem po plaży. Taki troszeczkę lightowy dzień. Za dużo słońca przez ostatnie dni, więc nawet się cieszę, że dzisiaj tak mniej słonecznie, bo nie muszę leżeć plackiem.
Tutaj mijam właśnie najbardziej moje ulubione weneckie lustro po drodze. Robię tu ciągle zdjęcia. Możecie zobaczyć na Instagramie. Zawsze się można przejrzeć po drodze raz albo dwa. I znowu słońce przygrzewa pięknie, prawie błękitne niebo. Jak tylko nadejdą chmury, to jest zimno i chłodno i wieje. A teraz jest bardzo przyjemnie. Zakupy zrobione. Oczywiście kupiłem wszystko, czego mi w ogóle nie potrzeba, czyli jak zwykle. A teraz biegnę coś zjeść, bo już zacząłem w sklepie cukierki wyjadać przy kasie. Będzie lało, czarna chmura, patrzcie jak czarna. Wieje, mam tylko okulary słoneczne. Więc biegnę, jem i do domu. Już pada. Nie jestem z cukru, ale nie chcę zmoknąć. Więc idę do Starbucksa, posiedzę, poczekam chwilę i lecę dalej. Jedzenie w Zakurze było fenomenalne jak zawsze. Obżarłem się straszliwie, teraz idę do domu. Pięknie się znowu robi. Był deszcz, było słońce, deszcz, słońce, deszcz, słońce. Teraz błękitne niebo. Ale chyba sobie podaruję już spacerów po plaży. Jest 8:30.
Idę się wykąpać, idę spać. Poczytam coś, pogrzebię w komputerze, zmontuję dla was filmiki i się położę. Jutro następny dzień w pracy, więc miało być nie busy, jak zwykle znowu się działo. I nawet mi się zakupy trafiły. Fajnie. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.